Witam, z tej strony Jahwe, a to pierwszy odcinek nowej serii Let's Play Portal. Tak, nareszcie nowa seria. Zaczniemy nową grę. Ja tylko chwilę grałem w Portal, żeby ją trochę ogarnąć. Lecz trzy plansze. Co się dzieje? Aha. To się zaczyna. Jest po angielsku. Nawet ja nie rozumiem. <laughs> Ale dobra. Czekam minutę. Aha. No dobra. Teraz, że będę tą serię prowadził.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Eee, trzeba wyciszyć.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one.
To, że będę prowadził tą sesję, tą serię i Minecrafta, i prawdopodobnie z tej serii Cultures, to trochę mi to czasu zajmie i odcinki nie będą wystawione regularnie.
Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
No cóż, dlatego można się pośmiać, że tą serię robię z okazji sześciuset wejść na mój i Kakima kanał.
For your own safety and the safety of others, please refrain from
<laughs> Ale tego żartobliwie mówię.
Stand back.
Dobra.
The portal will open in three, two, one.
pięć sekund i zaraz zaczniemy. O, mam... Gdzie gościówką jestem? O fuck. E, tego nie ogarniam kompletnie. Podobny był a, ten pucharek za zniszczenie kamer, ale nie mam nawet jak ich zniszczyć. Cóż. Aha. E się bierze, dobra.
Excellent.
Dobra, pierwsza plansza zrobiona.
Please proceed to the chamber lock after completing each test.
Idziemy windą.
First, however, note the incandescent particle field across the exit.
Nie wiem, jak wygląda gra, jak się przejdzie te dziewiętnaście, czyli tych plansz tych treningowych, bo nie grałem tak, tak długo.
This Aperture Science material condenser base debris will vaporize any unauthorized equipment that passes through it.
Ale gra jest, mówię, że długa, fajna.
For instance, the Aperture Science weighted storage.
Ja niestety musiałem ją ściągnąć, no bo nie było... E, powiem krótko.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science heavy-duty supercolliding super.
Nie było już... Jakby to powiedzieć... A nie tu, nie tu. Eee, bo w sklepie nie można było kupić portalu. Portal. To sobie wziąłem, ściągnąłem. Długo się nie ściągało przez torrenta. Hmm. Musiałem jakoś sobie poradzić. Pierwsze misje są... A nie, to nie tu, nie tu, ała. Dobra. Pierwsze misje są proste. A właściwie... A... What the fuck? What the... O cóż. Trzeba poczekać. Się portal zrobi. A, dobra. Sorry za tego małego faila, ale... Aha, idziemy. Eee, ui.
Perfect.
Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Dobra, udało się. Oj, jestem świeżo po urlopie. Jeszcze chyba Minecraft, już wysłałem Minecrafta, zacząłem tą serię. Grę ściągnąłem już tydzień temu. Dopiero teraz, nie, włączyłem ją potem, ale się na Minecrafta przerzuciłem. Musiałem tam dokończyć moje wille. O, dobra, loading. Teraz nie wiem, jak będę tyle tych serii kręcił, to na żadną nie będzie mi starczało wystarczająca ilość czasu.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Więc co tam? Aha. On robi portale, tak? Można tworzyć? Dobra, można. Teraz ja chyba mam iść... Aha. Po to. Aha.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science Handheld Portal Device.
Tu. Dobra.
With it, you can create your own portals.
Włazimy.
These interdimensional gates have proven to be completely safe.
I następna misja. Teraz chyba będzie parę misji z tym jednym tym, z niebieskim portalem, a potem będziemy mieli już dwa.
The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device.
No. I zacznie się dopiero gra.
Do not submerge the device in liquid, even partially.
I teraz już chyba powinienem kamery niszczyć.
Most importantly, under no circumstances should you.
Chcę... Tak na serio mi nie zależy na tym pucharku.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Ale już, dobra. To jest proste.
Please proceed to the chamber lock. Mind the gap.
Lol. Nie. Aha, znowu jest ten portal. A kamerę zniszczę.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
To też zniszczę. To wejdę. Proste.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
A. Następna misja. I tak będzie wyglądała chyba ta gra. Nie zrobiłem chyba tylko do tego pomarańczowego portalu. Zdobyłem tą maszynkę do robienia pomarańczowego portala i skończyłem grę. Nie miałem czasu jej nakręcać, znaczy chciałem w nią grać, ale chciałem, żebyście wy, widzowie, widzieli tak to samo.
Welcome to Test Chamber four. You're doing quite well.
Jak gram. Aha. Gdzie jest żółty? Dobra. Well done. Wchodzimy. Prosto.
Once again, excellent work. As part of our required test protocol, we will now monitor the next test chamber.
Ja tylko zobaczę, jak się nagrywa i będę kontynuował to małe cięcie.
It will be entitled
Dobra, jakość jest w miarę dobra. Możemy kontynuować grę.
Good luck.
O.
Dobra. Oj. Szybciej. A, następna plansza. Aha, po co ja to w ogóle robię? Nie ma kamery, nie ma. Aha, gin.
Certain objects may be vital to your success. Do not destroy testing apparatus.
E, aha. Czy nie, nie aha, bo nie wiem o czym ten. Co, co mam zrobić? Dobra, pierwsze, a to było proste. A teraz, a. Już chyba wiem. Tutaj i włazimy. Dobra, spoko. I następna plansza.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
What the fuck? Dobra, jestem gdzieś tam na górze.
Good job.
Aha.
As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in three.
Ten pierwszy odcinek, ewentualnie drugi, może nie będą zbyt interesujące. Tu będę zaliczał parę faili. Ale każda gra się tak zaczyna. A, szybciej. Całego dnia nie mam. Tym jeszcze Kakim ma przyjść i mamy nagrywać tego. E, no. Dzisiaj mamy se nagrać.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused unbelievable.
Zaraz przyjdzie, nagramy Star Warsy. A to było proste.
You Subject name here. Must be the pride of. Subject hometown here.
Praktycznie mnie nie interesuje, co tam gadają. Bo w polsku może by fabuła była bardziej zrozumiała. A ja wiem tylko tyle, co na Wikipedii napisali. Trochę śmieszne, wiem. Ech, mikrofon przestawię. To się cieszę, że coraz więcej osób moje filmy ogląda.
Warning devices are required on all mobile equipment.
Wiecie, jakie to jest pocieszenie.
However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
A tu znowu to samo jest. Nie, prosto.
Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Coś jeszcze? Aha. To jeszcze tam wejść będzie. W ogóle gra jest nawet fajna. Nawet mi się podoba. Wiem, że dwój, dwójka, o, dwójka jest lepsza, ale mój komputer ma ile, pięć lat już ma? Już ma sko-, nie, będzie miał skończone pięć lat. To dwójka by za żadną tak nie weszła. Postanowiłem pograć w jedynkę.
Może jakaś mniej imponująca, może starsza, no ale wejdź im na komputer, pewnie wiecie, jakie to jest uczucie, jakby jakaś gra teraz wchodzi. Dlatego będę nagrywał let's playa gier z dwa tysiące drugiego roku. Hmm. Żeby było ciekawie. O, jak tam kamery były?
Please note that we have added a consequence for failure.
Eee, dobra.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death.
Kij z kamerami. Aha.
Good luck.
To jest proste. To się trzeba trochę skupić. Mhm. What the fuck. Tu. Dobra. Jakoś się udało. A teraz jakoś czymś dostać. I zaraz tam sobie wskoczymy. Jestem zawiedzony, że chodzę kobietą. Myślałem, że to ten. Że będę jakimś innym bohaterem, ale że nie będę wybrzydzał. Nie, portal. A. Już tu trochę mogę nopić.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
A to nie jest taka gra jak Minecraft, że trzeba się skupić, pomyśleć, co zrobić, tylko ciągle do przodu, to co się dziwicie. Też byście tak mieli. <laughs> Wiem, że może już nakręcili parę let's playów z tej gry. Może były niektóre lepsze. Jest nadzieja, że mi ktoś tam obejrzy.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it.
A co ja tu mam zrobić? Eno lol. Tego już nie grałem. Nie, to jeszcze grałem tą misję. W ogóle o co w tym chodzi? Ano.
The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber.
Hmm. No, jak ja to robiłem?
Once again, the Enrichment Center offers its most sincere apologies on the occasion of this unsolvable test environment.
Jeszcze to może. Się mówiłem. Jest środowiskiem, ja tam. Eee, zaraz. Aha. Już ogarniam.
Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Dobra, następna plansza. Otwiera się. Przecież tam przyszedłem, czy się zdąży otworzyć? Ach. Chwila grozy. A. I będzie następna plansza. Następna mapa, plansza. Dobra, once again. Enjoy, co to?
Hello again. To reiterate,
To się psuje.
momentum.
What the fuck? Dobra. Mhm, mhm. Wii.
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
To co jest? Aha, dobra. Trzeba tu postawić i wskoczyć. A...
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
Wyszło? Wyszło, dobra.
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Teraz to samo. Aha, proste. Dobra. Akurat było proste. A nie lubię strasznie tych misji, jak są takie te kulki z energią, czy jak to się tam nazywa, nie wiem, co tak nazwałem. No to może cię zabić, tu życia nie ma, jeden hit i giniesz. Smutne to. Na szczęście często są te zapisy stanu gry.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
E, właśnie.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
Nie można czegoś tam dotykać.
For instance, the floor here will kill you.
Co jest jakoś... A jesteś!
Try to avoid it.
A, gin. No, kamera ma ginąć. Dobra. To E? No. Chyba o to chodziło, ale nie jestem pewien. Teraz to na pewno nie jestem pewien o co. Ui. O. Nie strzela?
A nie, to nie tu. Do następnego trzeba wejść. Tu, tak, dobra. I będziemy mieli tą maszynkę do robienia żółtych portali, pomarańczowych. To będzie można... Zaraz będziemy musieli je sami robić.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Dobra. Udało się. Czy tu jest wyjście?
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Aha, tu robimy żółte, tu robimy białe. A.
Subject hometown, here.
Aha, teraz może trzeba wrócić. <laughs> Tak się... Dobra, żyję. Gdzie by drugi postawić? Tam. No. Teraz dopiero zacznie się zabawa. Z dwoma portalami będzie ciekawie. Ja, ale fail. O, nawet muzyka jest, nie wiedziałem. To było coś do naciśnięcia. A, ale nie, pauzy nie zrobię. Będę grał dalej. I zaliczyłem pierwszego faila. Dobra. Bywa. I pierwszym razem, jak w to grałem, nie wiedziałem, co to jest, myślałem, że w to można wchodzić. I wlazłem jak durny. I trzy razy wlazłem, dopiero się skapłem, o co w tym chodzi. Dobra. What the fuck? A. Ui. A. A jest wyjście. I będzie następna misja i teraz dopiero będzie zacznie się zabawa z dwoma portalami. A, wydurniam się trochę. Nie wiem, ile to trwa. No poczekajcie. Zobaczcie, ile trwa ten film i zaraz będę kręcił dalej. A, do... Yy... Dobra, wyszło jakieś szesnaście siedemnaście minut, jeszcze mogę. Przejdziemy tą rundę, mapę planszy i skończy pierwszy odcinek.
Fling yourself.
Bo się nie opłaca dłużej nagrywać.
Fling into space.
Bo mi się komputer pewnie zatnie. Tego już nie grałem. Więc może być ciekawie. A tu trzeba skoczyć. Ui. A. A? Lol.
Teraz nie wiem, co robię. Ale myślę, że robię dobrze. Ała. Boli, boli. I teraz... Trzeba to położyć w miejscu tego czegoś? Nie tu. Tu. Drzwi się otworzyły. Aha. Dobra, wskoczę jeszcze raz do tego. A. Oj, coś się psuje. He. Dobra. I w tym miejscu chyba zakończę pierwszy odcinek serii Let's Play Portal. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli się podobało, dajcie do ulubionych. Jeśli nie, róbcie co chcecie. No, do zobaczenia, cześć.